Witam i zapraszam do obejrzenia krótkiej recenzji anime A Sign of Affection. Produkcja ta jest ekranizacją mangi, która ukazuje się na naszym rynku nakładem wydawnictwa Studio J G. Dwunastoodcinkowy serial koncentruje się na niesłyszącej Yuki Itose, która stara się wieść jednak normalne życie. Pewnego dnia na kampusie uczelni, na którą uczęszcza, poznaje ona niezwykle przystojnego chłopaka, który odmieni jej dotychczasowe życie. Oś scenariusza stanowi tu więc dość typowa dla romansów treść, gdzie widzimy, jak stopniowo rozwija się związek dwójki młodych ludzi. Tytuł opiera się na sprawdzonych rozwiązaniach, które ciągle potrafią jednak zapewnić widzowi odpowiednią dawkę rozrywki. Dużym plusem scenariusza jest fakt, że początkowo nie możemy być pewni co do intencji chłopaka, co nadaje opowieści pewnej nutki tajemniczości. Największą wartością serii jest jednak bardzo ciekawe i przemyślanie ukazanie zmagań z brakiem słuchu, pozycją niesłyszących w społeczeństwie i ich wewnętrznymi rozterkami, z którymi muszą sobie oni radzić na co dzień. Serial to również świetna i pouczająca lekcja, jak traktować osoby niepełnosprawne oraz jak chcą one być traktowane przez innych. Wiąże się z tym również interesujący zabieg twórców, wykorzystujących wewnętrzny głos bohaterki, tak aby mogła ona zwerbalizować pewne swoje uczucia czy przemyślenia. Od strony scenariusza serialowi nie można więc nic zarzucić. Pewne drobne uwagi można mieć jedynie do oprawy wizualnej, która jest momentami trochę za bardzo przesłodzona, ale to już ocena mocno indywidualna. Mamy więc tu do czynienia z naprawdę ciekawą i wartą uwagi serią, która można, którą można polecić nie tylko fanom romansów. Napiszcie w komentarzach, co wy myślicie o tym anime.